Koniec rozgrzewki. Na planszę zapraszam zawodniczki klubu Akro-Sól Inowrocław. Ćwiczyć będą Barczak Anastazja, Derdzikowska Laura, Nowak Nadia. Po regulaminowej 5-minutowej rozgrzewce mamy grupę czwartą. Rozpoczynają dziewczęta z Inowrocławia. W dniu dzisiejszym większość trójek, na końcu będziemy obserwować tylko czwórki, natomiast trójek jest bardzo dużo w klasie trzeciej. No i dziewczęta już mają pierwszy element statyczny, jest to kuczka w rękach dolnej, średnia podpiera ten element z tyłu, trzymając dolną za ręce. I element gibkościowy, a przepraszam, element statyczne wytrzymanie, natomiast dziewczęta tutaj wykorzystały swoją gibkość. Przypomnę, że elementy indywidualne, w tym już tutaj wykonany przez dziewczęta element, jakim było statyczne wytrzymanie, musi być wytrzymany do 2 sekund, aby był bez żadnej kary arbitra. Tempo z kosza w przód na zeskok. Im bardziej płynne połączenia między elementami a choreografią, czyli te wszystkie podnoszenia, przeskoki, tym lepiej, tym układ nabiera lepszego wyglądu wizualnego. I mieliśmy dwie rozkroczki na piramidzie z dwiema górnymi, gdzie dolna była w pozycji takiego podporu tyłem, można tak to nazwać, leżenia tyłem i koniec układu.